Siemanko, ja jestem tritsus, witam w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie, ludziska, otóż dzisiaj naprawdę mega, mega fajny odcinek się szykuje. Jak widzicie, nabiłem już 400 skrzynek, no i je sobie pootwieramy, dlatego że jak widzicie, na naszym koncie tutaj tritsus, na naszym najlepszym, w sumie na moim głównym koncie brakuje dwóch zadymiarzy. Ja robiłem już jeden opening, gdzie otwierałem ponad 200 skrzynek i mi się nie trafił nowy zadymiarz, więc teraz podwajam stawkę i słuchajcie, robię ponad 400 skrzynek, więc za to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Brawl Stars na tym właśnie epickim kanale. A tutaj w karcie prawym górnym rogu ogólnie macie poprzednie filmy z Brawl Stars, jakie nagrałem, bo nagrałem ich grubo ponad 100, już chyba ponad 150 nawet. W każdym razie zaczynajmy teraz, ludziska, otwierać skrzynki. Dobra, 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 spokojnie. Otwieramy, zobaczymy po jakim czasie... O nie, co ja zrobiłem tutaj? Zobaczymy, po jakim czasie trafi nam się, ludziska, zadymiarz, dlatego że naprawdę mam mega nadzieję, że po prostu uda mi się trafić nowego zadymiarza. No a z 400 skrzynek to chyba niemożliwe, żebym nie trafił, prawda? Możemy sobie zobaczyć zresztą szansę, jaką mamy na konkretnych zadymiarzy. Wejdźmy tutaj. 5, 7, 2, 6, dobra. Czyli mamy jednym słowem 0,5% i 0,3%. Okej. Czyli teoretycznie w 400 skrzynkach powinni nam się trafić dwaj zadymiarze. Według tego zakresu otworzymy sobie także te inne skrzynki, te, które są tutaj. Darmową skrzynkę, dawajcie, z darmowej skrzynki mi się trafi zadymiarz, mówię wam. Jestem tego pewien. Uwaga! O nie, tylko monety. Dobra, megaboxa otworzymy, jeżeli już się nie uda. No ale teraz w każdym razie otwieramy sobie te skrzynie, które mamy tutaj. Może, ludziska, nam się uda coś trafić, please. Naprawdę, o, podwajacze monet nam się bardzo przydadzą akurat. Bardzo nam się przydadzą. Już otworzyliśmy 20 skrzynek, nic się jeszcze nie trafiło, ale mówię wam, że trafi mi się jeszcze dużo tych oto zadymiarzy. W ogóle, czekajcie, ile jest tych biletów teraz? Ile jest biletów, ludzie? 152 bilety mamy znowu, więc no jak będzie jakieś starcie z robotami albo coś, gdzie będziemy chcieli nabić więcej skrzynek, to to właśnie pewnie jeszcze zrobię. No ale miejmy nadzieję, że już nie będę miał czego znowu zrobić ze skrzynek, dlatego że już nam się uda po prostu tych zadymiarzy trafić. Robimy super szybki, przyspieszony tryb. Jakieś gemy nam się trafiły. Dobra, chwila. Albo trochę zwolnimy. Czasem mi piszecie, że jak szybciej otwierasz skrzynki, to nie trafisz zadymiarza. Ja w to nie wierzę, ludzie. Ale... O! Ło, kozacko, podkręcona piłka to jest takie coś, że rzucamy spajkiem i wtedy lecą takie kółko się robi ze spajków, po prostu spajka. I to jest akurat bardzo dobry star power, więc przynajmniej tyle, że... O, udało się, tak! Tak! Epicki zadymiarz! Epicki zadymiarz! Ja nie mogę, zobaczmy, jak wygląda. Zobaczmy, jak wygląda ten zadymiarz. Dobra, tutaj jest.
Dobra, teraz trafiamy w takim razie drugiego zadymiarza, ludzie. I w przyszłym odcinku wytestujemy dwóch nowych zadymiarzy, ludzie. Przetestujemy dwóch nowych zadymiarzy i tutaj już nam się będzie expił pierwszy z tych zadymiarzy. Może uda go się zmaksować nawet. Ej, jakie to było epickie. Gdyby udało się od razu zmaksować tego zadymiarza. Wow! Wow, ej, mega, ale trafiamy w każdym razie kolejnego. Trafiamy kolejnego zadymiarza. Wierzę, że się uda. Wierzę, że się uda, ludzie. Czekajcie, ale... Chwila, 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 chwila. To jak trafiliśmy epickiego tak szybko, to mamy na mitycznego. O nie, mitycznego będzie trudniej trafić, ale ludzie, teraz napiszcie w komentarzu cebulka prażona, to wtedy dzięki temu mi się trafi, słuchajcie, kolejny zadymiarz, mówię wam. Cebulka prażona i dam nawet paru osobom serduszka pod takim komentarzem. Zobaczymy, ale będzie spam, kilka tysięcy komentarzy będzie. <laughs> Ale no to fajnie w sumie, dobra. Dobra, lecimy w takim razie z tymi punktami mocy. Plus 8, plus 6, no nie jest to zbyt dużo. Dobra, przyspieszmy tempo w takim razie troszkę z tym otwieraniem. Dobra, kolejny zadymiarz, kolejny zadymiarz, dawaj. No traf się! No traf się, mordo! Daj spokój, daj spokój. Czy ty się trafisz kiedykolwiek? Ja bym chciał wiedzieć, w której skrzynce on się trafi chociaż. Albo powinno być automatyczne otwieranie skrzynek i potem widzicie, co wam się trafiło we wszystkich, jak macie tak dużo ich. Albo żeby się dało po 10 otwierać. Czajcie to? To by było mega fajne ogólnie. Dobra, czekajcie, zobaczmy w ogóle, na ile można już zmaksować tą postać. Ile już można ten... 8... Wow! Ej, jest nieźle, jest naprawdę nieźle, ludzie, szczerze mówiąc. Oby trafił nam się drugi zadymiarz i żeby nam się udało zmaksować obydwu tych zadymiarzy wtedy. To by było kozackie. To by było mega dobre, ale no nie wiadomo, kiedy nam się trafi drugi zadymiarz. I to jest właśnie cały szkopuł. W ogóle niedługo będzie odcinek, jak dobiję 14 tysięcy pucharków, więc to was zaciekawi na pewno. A my teraz próbujemy trafić kolejnego zadymiarza. W ogóle, korzystając z okazji, no to chciałem was zaprosić do obserwowania mojego Instagrama, bo niedługo oddaję konto widza. Jeszcze będę robił na nim opening zdecydowanie, zanim oddam. No ale to zobaczycie, zobaczycie zresztą wszystko, co dla was przygotowałem. Dobra, no tutaj i jeszcze w dodatku mam kanał Minecraftowy, JeżTritsus Minecraft, gdzie nagrywam Minecrafta, więc to może was zaciekawić, bo dużo osób czeka na Minecrafta, więc jakby, no powinniście się dowiedzieć, że mam po prostu taki kanał i dla was nagrywam Minecrafta codziennie. Dobra, to okej, dobra.
Już otworzyliśmy połowę skrzynek. Trafił nam się jeden zadymiarz, w drugiej połowie powinien nam się trafić drugi, ludzie. Okej, dawajcie, dawajcie, dawajcie. O nie, ja nie chcę akceptować zaproszeń. Już mamy w ogóle ponad 200 znowu kuponów. Ja nie mogę, ale będę miał grania i znowu zbierania skrzynek. To jest niesamowite po prostu. Halo, drugi zadymiarzu. Już mnie bolą palce od napalania w ekran, naprawdę. Zmieniam palec, zmieniam palec, ludzie, do otwierania tych skrzynek. Co za opening w ogóle. Obstawiajcie. Teraz jest czas, żeby napisać, w której myślicie skrzynce, że mi się trafi tamten zadymiarz. Licząc od teraz. Ile mi zostanie skrzynek, jak mi się trafi zadymiarz? Albo po ilu skrzynkach jeszcze. Dobra, piszcie to. O, aż się zacięło. Teraz, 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 dawaj, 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 dawaj. No nie, please no. Please no, dawaj, traf się, traf się, halo. Halo. O, no dawaj. No dawaj, no. To jest męczące, ludzie, otwieranie. Dobra, czekajcie. Ej, chwila, czy mi się zdawało, czy mi się trafił przed chwilą ten zadymiarz? Nie. Nie trafił się, dobra. O, już ludzie aż ten, już aż myślałem, że mi się trafił. Dobra, czekajcie. Bierzemy to. Okej, dobra, dobra. Super opening tritsus. Wow, to było dobre, to jest dobre, to jest dobra prędkość. Dobra, okej. O, a w ogóle boję się trochę, że mi się nie trafi ten zadymiarz, szczerze mówiąc, wiecie, ludzie? To by było mega beznadziejne akurat, jakby się nam nie trafił ten zadymiarz. No ale cóż poradzić, no cóż poradzić, to nie, ja nie mam na to wpływu. Prawda jest taka, że jak ma wypaść, to nam wypadnie, a jak nie ma wypaść, to nam nie wypadnie i tyle. I moje tempo nic do tego nie ma, ale możemy otwierać raz szybciej, raz wolniej, powolutku, powolutku, kozacko. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ej, już zmaksowaliśmy w ogóle tego zadymiarza teraz. Wow, co to jest? O kurcze, kozacko, kolejny Star Power. Kolejny Star Power, jak mega dobrze. O, ja nie mogę. Dobra, mamy dwa Star Powery, jednego zadymiarza póki co. Wow, 400 skrzynek, dwa Star Powery, jeden zadymiarz. Jak to epicko brzmi, ludziska, normalnie. Gdyby było dwóch zadymiarzy. Gdyby było dwóch zadymiarzy, to wtedy dopiero bym się cieszył, naprawdę. Wtedy bym się cieszył. A teraz to tak średnio, no bo wiecie, jednak długo zbierałem te skrzynki, a teraz, kurczę, jest ciężko trafić, więc... Szybciej, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej! Najszybsze tempo na świecie! Wpiszcie to do rekordów Guinnessa, mordy, a my mamy nowego zadymiarza! Uuu! 400 skrzynek, ej, tyle jeszcze w jednym odcinku naprawdę, ludzie, nie otwierałem. Tyle jeszcze chyba nie otwierałem, chociaż nie wiem, może raz robiłem taki opening. Trzeba by było sprawdzić na mojej playliście kozackiej. Dobra, a tymczasem jeszcze niecałe 100 skrzynek. Niecałe 100 skrzynek, a nam się nadal nie trafi tamten zadymiarz. A już polując na niego, otworzyliśmy 200 ostatnio. Czaicie to?
600 skrzynek i nam się nie trafi zadymiarz. 600 skrzynek otworzę, żeby znaleźć go tylko. Kolejny Star Power. 3 Star Powery już. Co? Ale to jest dobry Star Power akurat. Akurat z tego Star Powera się cieszę i się go mega jaram. Zrobimy test nowych Star Powerów w przyszłym odcinku też pewnie. Zrobimy test nowych Star Powerów. Dobra, uwaga. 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 Halo. Aaaa. To już jest denerwujące. Chciałem, żeby za mnie ktoś aż otworzył te skrzynki. Dawaj, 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 dawaj. Ile już nam się trafiło? Ile gemów nam się trafiło? 200 gemów nam się trafiło z tego, ludzie. Czaicie to? Czy wy to rozumiecie, że nam się trafiło 200 gemów z tego i podwajacza żetonów i tak dalej? Mega się wzbogacimy przynajmniej. Mega się wzbogacimy, ale także aż w to nie wierzę po prostu. Powinni w ogóle zrobić coś więcej za monety Supercell, dlatego że ja już nie mam co kupować za monety w ogóle. I to jest beznadziejne akurat, bo no bo po co mi jest 50 tysięcy monet? 60 tysięcy monet, dobra, jeszcze 50 skrzynek. O nie, 50 skrzynek, co nam się trafi? Co nam się trafi, ludzie? Uwaga, uwaga, uwaga. Już ludzie, aż to zaczyna być ciężkie dla mnie, otwieranie takiej ilości rzeczy. Już to zaczyna być dla mnie ciężkie. Okej, uwaga. Ciekawe, czy zgadliście, czy trafię, czy nie trafię w ogóle tego zadymiarza. Bardzo mnie ciekawi. O kurcze, dawaj, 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 dawaj. O kurcze, no, please. No dawaj, no. 20 skrzynek, ludzie. 20 skrzynek. O kurcze, 16, 15. O nie, o nie. 9, 8, 7, 6. Kupujemy megaboxa teraz. Nie! Nawet z megaboxa się nie trafiło. Dawaj no. Dawaj no! O nie! No dawaj no! O kurcze! Nie, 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 ostatnia skrzynka. Nie! Serio, no nam się to nie może trafić po prostu! O co chodzi? Jaką mamy szansę na to? No co jest? Tyle skrzynek otworzyłem i się nie trafił nowy zadymiarz, w to nie wierzę po prostu, no! Kolejny opening będę musiał zrobić. To jest, ludzie, to jest mega ciężkie. Ja w to nie wierzę. Subskrybujcie mój kanał, w następnym odcinku może zmaksuję tego nowego zadymiarza, który mi się trafił i zagram nim. O, no dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Subskrybujcie, to na tyle, na razie.